Moi rostomili, posłuchejcie wiersz ô dziedzinie, co sie nazywo Kōńczyce Małe. W tej dziedzinie żech sie wychowoł, tam żech jako dziecio, jako młody synek bywoł. Je tako dziedzina na cieszyńskij ziymi, kiero sie kopcami, strōmami a stawami miyni. W tych stawach rośnie tatarczok, pływajōm kaczyce. Ta dziedzina sie nazywo Małe Kōńczyce. Tam żech sie wychowoł, do szkoły chodzowoł. Z kamratami na kołach a po lesie wywodzoł. Miyszkołech w tej czynści przeszumnej dziedziny, kaj sōm same miedze, lasy a wysoki brzimy. Tak żech to zapamiyntoł, tak to było kiejsi. Ta czynść Małych Kōńczyc nazywo sie Podlesi. Było tukej kiejsi poru wielkich siedlokōw, mieli całe szlogi ôbilo a ziymniokōw. W postrzodku dziedziny szumny zōmek se stoi. Je to dwōr ôbrōnny, tuż niczego sie niy boi. Kiejsi zapuszczōny, zmazany, ôdropany, terazy chyrnie stoi, bo je ôbrychtowany. Tam sie roz za czas paniczki z KGW schodzōm, dycki cosi uwarzōm, rychtujōm, wyrzōndzajōm. Szumne tam pieśniczki Małokōńczanie śpiywajōm, na kożdym kōnkursie nagrody wygrywajōm. Małe Kōńczaneczki tyż tam śpiywajōm a tańcujōm. Na imprezach a kōncertach szumnie wystympujōm. Sōm tu w Małych Kōńczyc sportowcy, pszczelorze, flintkorze. Kożdy robi to, co umi, co mo rod, a wiela może. Kole zōmku je stow wielkucny, a na nim most z drzewa. Most je dobry, bo stawu ôbchodzić niy trzeba. Sōm jednako tacy, co radzi szpacyrujōm, abo na kołach radzi po Kōńczycach rajzujōm. A tukej je kaj rajzować, szpacyrować, chodzić. Jak już niy bydziecie wiedzieć, co ze sobōm zrobić, zōńdźcie do sołtyski, ôna wōm doradzi, ta wōm wymyśli zajynci, że bydziecie radzi. Kōnsek ôd zōmku je kościōł szumny, zadrzewiōny. Kole kościoła je kierchōw, strōmami zaciymniōny. Spiōm se na nim Małokōńczanio, co hańdowni pōmrzili, co w Małych Kōńczyc żyli, balandrowali, robili. Przez dziedzinã rzyczka se pomału płynie. Tukej płynie miedzōm, tam sie kapkym swinie. Nazywo sie Piotrōwka, a choć je tako mało, jak wyleje, to starość majōm Małokōńczanio. W postrzodku dziedziny je wielko dolina. Za Palowym kopcym hned je kolōnija. Pod niōm zogrodniki, a dali za miedzōm sōm wielkucne stawy, utopce tam siedzōm. Po drugi strōnie Kōńczyc, kaj chałp je niewiela, tyż je kupa stawōw, to je Saradela. Wyżyj na kopieczku, chałupa je na chałupie, tam je Karolinka, ludzie miyszkajōm na kupie. Sōm tyż w Małych Kōńczyc gryfni fajermōni, by było kupa nieszczyńść, coby niy ôni. Zōmek, stawy, dobrzi ludzie, trzi kopce a dolina. To sōm Małe Kōńczyce, tako przeszumno dziedzina.